Puco, puzzolente, mi da niente, wow, wow, wow. Proszę, zostaw mnie, proszę. Proszę, proszę, proszę. No elo, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam na dzisiejszym odcineczku. Słuchajcie, mianowicie dzisiaj sobie sprawdzimy, czy w Fortnite grają agresywni gracze, czy może jednak ci spokojniejsi, którzy chcą się zapoznać. Pamiętajcie o najlepszym kodziku w sklepie, który tylko istnieje na całym świecie. Tutaj macie kodzik, który oczywiście proszę, żebyście wpisywali. Mega dużo nam to pomaga i dziękuję każdemu, który ten kodzik wpisuje w sklepie. Kodzik ZELUUZ w sklepie, potwierdzacie, no i jesteście naszymi wspierającymi. Dzisiejszy sklepik taki no dosyć pokczampowy. Nie, nie będziemy się w to tutaj dzisiaj zagłębiać, także słuchajcie, ja klikam sobie go i lecimy sprawdzić, czy grają agresywni gracze, czy może ci spokojni. Dobra, słuchajcie, a więc nasz bus bojowy już leci, no i słuchajcie, yy, ja lecę na jakąś taką spokojniejszą miejscówkę, na przykład na gdzieś tutaj na ubocze mapy, na ten domek, co tutaj jest. Yy, ubocze mapy, więc powinno być tam bardziej taki gracz, który chciałby się steamować ewentualnie. No chociaż wiecie, no tego nie można powiedzieć, bo właśnie może on będzie chciał zrobić pierwszego killa czy coś takiego, także yy, możemy się o to kłócić. Pytanie tylko, czy mi się wydaje, że w tym sezonie raczej, no nie wiem, czy jeszcze ktoś tryharduje. Mi się wydaje, że to już jest taki sezon, że chyba raczej yy, no nie powinien tutaj nikt tryhardować. Wydaje mi się, że jest to raczej takie, no w tym sezonie raczej niemodne. Nikt tutaj nie leci w ogóle. Dobra, to może polecimy gdzieś indziej. O, poleciał typo tutaj. Poleciał typo, dobra, widzę typa. Może on będzie chciał się zaprzyjaźnić. Proszę, nie, proszę. Proszę. Dobra, dobra, mamy to. Mamy to. Ej, nie, gościu, czekaj, ja nie broni nie mam. Dobra, co się dzieje? Zostawił nas. Nie wierzę w to, że ten gościu nas zostawił. Dobra, ja do niego idę. Idę do niego, idę do niego. Dobra, udało się, pierwsza gra w ogóle, co jest grane? Dobra, mamy to. To jest Johnny Weekend z trzeciego sezonu. Ja pierdzielę. Dobra, ale on się w ogóle mnie tutaj... O nie, zginął! No nie, widzowie, o nie. Ale udało się, steamowaliśmy się, prawie go zabiliśmy, także yy, bardzo dziękuję, że takie coś wyszło.
No i yy, wydaje mi się, że pierwszy gracz był taki... Pierwszy gracz był taki dosyć spokojny, nie chciał tutaj za bardzo się bić. Na początku mnie uderzył, ale potem wyluzował i się steamował. Także możemy go uznać za jak najbardziej gracza, który chciał się teamować. Także uznajemy, że pierwszy gracz był spokojny i zaliczamy to. Także słuchajcie, lecę do następnej gierki i widzimy się w następnej gierce. Dobra, więc słuchajcie, jestem już znowu w busie bojowym, to już jest druga gierka. Yy, także mm, może teraz polećmy sobie na Sadybę. Sadyba to jest taka, moim zdaniem, yy, bus teraz tutaj leci na początku, więc powinni być gracze tacy bardziej yy, spoceni, chociaż, no wiecie, ciężko powiedzieć o graczach spoceni, no bo to zwykłe casuale, więc jeżeli ktoś się poci na casualach, no to... Um, <laughs> no, nie, nieważne, dobra. Yy, ja lecę gdzieś tam na sam koniec bym poleciał, gdzieś tak, tak wytypuję sobie tutaj jakiegoś gracza, może tego z lotnią, tą taką kolorową, czerwoną panią. Yy. Ja ją uznaję za mm, tutaj bardzo, bardzo, ale to bardzo yy, taką no typową panią, która nie patrzy na to, czy ktoś się teamuje, czy nie, po prostu zabić i koniec, także no tutaj nie zaliczamy niestety. Dobra, także jesteśmy już, słuchajcie, w trzeciej gierce i tutaj polecimy sobie na Paskudną Przystań. Yy, wydaje mi się, że Paskudna Przystań to nie jest jakaś mega spocona, mm, jakby to powiedzieć, no mega spocona miejscówka. Wydaje mi się, że tu powinni grać raczej gracze yy, no tacy spokojni, którzy może właśnie by tutaj się chcieli ze mną streamować. Yy, chociaż, no chociaż tego nie wiem tak naprawdę, więc no, no zobaczymy, jak to będzie. Wydaje mi się, że tutaj nie powinni ludzie grać spocenie yy, i powinni chcieć się teamować, chociaż to jest takie, no ja osobiście jak jestem na live'ach i ten, to zabijam raczej osoby, które chcą się teamować, ale czasami jakieś kawały sobie robimy czy coś takiego, także wiecie. Ja tutaj na wszelki wypadek bym chciał podnieść broń jakąś, żeby ona wiedziała, że ja mam broń, nie? Gdzie ona leci? Tam leci. Na, na sam koniec poleciał. Co jest? Gość poleciał na sam koniec, ale dobra, może my tutaj jakoś tak maców trochę bym pozbierał, żeby tutaj jej pokazać, że ja jakby no nie jestem wrogiem, nie chcę się bić, nie? Nie. No ewidentnie spocona pani, yy, no nie wiem jak na casualach można się tak pocić, no ale słuchajcie, no by the way, tak wychodzi, ja naprawdę nic nie robię tutaj, że włączam jakieś spocone gry, to ci ludzie po prostu tak grają, także no tak wyszła trzecia gierka, więc lecimy do czwartej gierki. No i słuchajcie, no tutaj widać, że skinek spocony dziesięć na dziesięć.
No i słuchajcie, jest to kolejna gierka z rzędu, także yy, słuchajcie, gdzie ja bym teraz poleciał? Ja bym poleciał tutaj na... Wydaje mi się, że kurzące kominy chyba były tu by odpowiednie i zobaczymy, czy na kurzących kominach są raczej ludzie spoceni, czy może ci, co chcą się teamować, czy jak to tam można sobie nazwać. Yy, ogólnie co już po, po tylu gierkach, co rozegrałem, czyli po czterech grach, które już rozegrałem, prawie czterech grach, bo to jest czwarta gierka, yy, mogę stwierdzić, że raczej gracze tutaj no troszkę się pocą na tych casualach i raczej tutaj się nie chcą teamować, tylko od razu zabijają. Yy, z czterech, cztery na jedną grę, jedna, w jednej grze jedna osoba chciała się teamować, odpuściła mi, no i, i, i wyszło to fajnie. Reszta gierek, czyli pozostałe trzy, nie chcieli się teamować, od razu mnie zabijali, nawet nie patrząc na to, nic nawet nie stawali, ani nic, od razu mnie zabijali bez żadnego gadania. I mamy typa, słuchajcie, mamy pierwszego ziomka. Gdzie on poleciał? Halo? Przyjacielu, gdzie on poleciał? Mm, kurczę. Tu jest, jest tu. Patrzcie, no proszę, proszę, kucam. Nie, nie zabijaj mnie, proszę. Proszę, nie zabijaj mnie, no. Proszę, czekajcie, jakieś leczenie jakbym znalazł, co? Kurde, to jest totalnie akcja dziwna. Mm, tutaj gość widzę, że agresywnie nastawiony, ale dobra, no. Niestety, no, tutaj przeciwnik był bardzo słaby, naprawdę mega słaby i widać, że no, na tej likwidacji mu zależało. Nawet widać, że nie myślał zbytnio o tej tutaj współpracy. Po prostu od razu bił i no widać, że no za dobry to on nie jest i raczej fragi dla niego to tutaj, wiecie, na, na wagę złota, nie? Yy, myślę, że potne piaski, no sama nazwa wskakuje, potne piaski. Zobaczymy, czy tam się pocą gracze, czy raczej chcą się przyjaźnić, teamować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, ja uważam, że w tym odcinku no ci ludzie tutaj tak Byli naprawdę, niektórzy byli mega spoceni, a niektórzy byli po prostu słabi i szukali tego fraga, wiecie, żeby tam tego fraga złapać, nie złapać. Także no, ja uważam, że gracze nie byli jacyś najlepsi. W sumie jest godzina już późna, jest godzina dwudziesta trzecia, jakby nagrywam to teraz o dwudziestej trzeciej. No i słuchajcie, zobaczymy, czy, czy będą się chcieli teamować. Ja tu ląduję od razu po broń. Dobra, wylądowała w domku. Niestety, słuchajcie, no tutaj, no widać, że no chłop był mega słaby, no mogłem go zabić od razu, ale no... No niestety, słuchajcie, odcinek ja podsumowuję, że gracze... Mm, gracze nie są spoceni, ale też nie chcą się teamować, e, po prostu są, po prostu chcą sobie grać, co ja uważam za jak najbardziej słuszne. Jak dla mnie wynik tego odcinka właśnie taki powinien być, no bo gracze ogólnie nie powinni się teamować, dwóch graczy na jednego gracza. Mi się wydaje, że było naprawdę w porządku się zachowały te osoby, nie były może jakoś mega spocone czy, czy jakoś tak, ale wydaje mi się, że wyniki odcinka wyszły bardzo dobrze, za to oczywiście dziękuję tym graczom, że się nie teamowali, nie chcieli tutaj grać przeciwko innym razem ze mną. No także jak mówię, gracze nie są spoceni, ale po prostu nie chcą się teamować. Także wyniki były jak najbardziej dobre. Na koniec oczywiście przypominam o kodziku w sklepie, który macie tutaj obok kamerki. Łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, wpadajcie na streamy i na kolejne odcinki. Koniecznie zostawcie pod tym filmikiem komentarz po sobie. No i do zobaczenia, do, do następnego odcinka, także siemaneczko!